Pora na wampira. Gdzie on jest?
Oh, yes!
Gdzieś po prawej stronie znajdziesz słowo wampir. Szkielet już był. Niech ustąpi miejsca wampirowi. Ręka już się chyba zgadza. Prawie, prawie. Gotowe. Podsłuchajmy, jak gada ten stwór. Policzmy do trzech. Jeden, dwa, trzy. Czego wampir nigdy nie nałoży na talerz? Arbuza. Żółtego sera. Czosnku. W to litera wampira. Czy mumia zaczyna się na W? Nie, M jak mumia. Wilk. Tak jest, wilk wędruje do wiaderka. Różdżka. R jak różdżka. Wąż. Pasuje idealnie. A kto chce przebrać się za wampira? Chcesz więcej takich filmów? Zostaw łapkę i udostępnij znajomym.